Firma Sony postawiła przede mną bardzo trudne zadanie. Przetestowanie słuchawek. Ale jak opowiedzieć o brzmieniu? Chociaż to ich najwyższy model i najdroższe słuchawki, jakie miałem okazję do tej pory przetestować, kosztują dwa i pół tysiąca złotych. W gustownym pudełku schowane są słuchawki M D R Z siedem. Prezentują się naprawdę zacnie. Wyobraźcie sobie, że są w stanie wytworzyć dźwięki tak wysokiej częstotliwości jak sto kiloherców. Oprócz tego mamy olbrzymiej średnicy membrany siedemdziesiąt milimetrów H D. Zostały także wykonane w całości z metalu, co powoduje mniejsze drgania podczas słuchania muzyki, a to przecież bardzo istotne, jeżeli chodzi o jakość takiego brzmienia. Membrany oprócz tego, że naprawdę mają nieprawdopodobnie dużą średnicę, to pokryte zostały polimerem ciekłokrystalicznym, w których wykorzystana jest powłoka z aluminium. Pozwala to dokładniej niż zwykłe przetworniki akustyczne zreprodukować pełne pasmo częstotliwości. Ale znawcy hi-fi mówią, że kabel robi robotę. Z tymi wypasionymi słuchawkami otrzymujemy dwa kable. Ten przewód możemy podłączyć do przenośnego wzmacniacza firmy Sony. I tutaj precyzja i jakość dźwięku jest naprawdę nieprawdopodobna. Muszę dodać tylko, że taki wzmacniacz kosztuje ponad trzy tysiące złotych. A więc wychodzi nam na to, że żeby osiągnąć maksimum możliwości tych słuchawek, musimy wydać ponad sześć tysięcy złotych. Czy zatem można posłuchać na tych słuchawkach M P trzy? Oczywiście, że można. Jest drugi kabelek. No to posłuchajmy w końcu muzyki. Jedno jest pewne. Genialnie leżą na naszej głowie, otaczają doskonale nasze uszy i odcinają dźwięki z otoczenia. Niestety, jeżeli wieczorem będziecie sobie chcieli posłuchać w domu jakiejś dynamicznej muzyki trochę głośniej, cała rodzina będzie słyszała to, co wy. No i w końcu bas. Bas, który ja lubię. Nieprzebasowiony, soczysty, mocny.
Taki jak w muzyce pop albo w heavy metal. Nie ma sensu testować tych słuchawek słuchając M P trzy, bo przecież czy to płyty C D, czy M P trzy są w stanie osiągnąć najwyższą częstotliwość sięgającą dwudziestu kiloherców. Natomiast pliki wysokiej rozdzielczości, nagrane już w ten sposób, osiągają częstotliwość nawet osiemdziesięciu kiloherców. A więc pora przenieść się na high-res. Na tym odtwarzaczu to jest zupełnie inna bajka. Te słuchawki rzeczywiście zostały stworzone do słuchania muzyki nagranej i odtwarzanej w wysokiej rozdzielczości. Nawet na takim małym Walkmanie to jest zupełnie coś innego niż odtwarzanie muzyki na telefonie. Poza tym te słuchawki nie zostały stworzone, żeby słuchać M P trzy na telefonie, bo kabel ma trzy metry. Wszystko w tych słuchawkach rzeczywiście jest ach i och. Cena powala absolutnie na kolana. Czy są warte tych pieniędzy? Jeżeli ktoś ma tak zasobny portfel i jest melomanem, tak, będzie z tych słuchawek zadowolony. Natomiast do słuchania M P trzy moim zdaniem wystarczą zdecydowanie tańsze słuchawki. Tym razem na tapetę wziąłem jedne z najdroższych i najbardziej zaawansowanych technologicznie sprzętów, czyli Parrot Zik dwa. Czy ten sprzęt, telefon, który budzi skrajnie sprzeczne emocje, telefon, który jest koszmarnie drogi, czyli iPhone sześć.